Moi drodzy, witamy ponownie. Jesteśmy na ewidentnym miejscu i pozostałościach po lądowisku. Proszę bardzo. Skamieniały szarak prawdopodobnie, bądź pozostałości po falochronie, ale ewidentnie tu było lądowisko. Co sądzisz o tym? Było lądowisko?
Ja sądzę? Sądzę, że, że było, bo plaża była lekko pod skosie, a teraz jest płaska i szeroka. I tutaj na brzegu też yy, widać, że są jakieś coś, co służyło do mocowania albo do nawigacji. Tutaj też obróć w lewo. Też jest taki, taki drogowskaz, który służył do nawigacji, zaznaczania punktów, gdzie mogą lądować. Ewidentnie jest to lądowisko.
Wrócimy na pewno do Was z szerszą relacją z miejsca zdarzenia, ale mamy. To może być ten dowód.
Mamy. To jest to.